Częstochowy, Gietrzwałdu i Henia. Skąd się to wszystko wzięło? Święta Maria towarzyszy Polakom od zarania dziejów. Pierwszy kościół, który zbudowano w Polsce, to kaplica Najświętszej Maryi Panny na Ostrowie Tumskim w Poznaniu. Najstarszy zachowany polski tekst poetycki wraz z melodią to Bogurodzica. Śpiewano ją przed bitwą pod Grunwaldem, a potem pod Warną. W piętnastym wieku była hymnem królewskim dynastii Jagiellonów. Jan Długosz określił Maryję Panią świata i naszą. To nie my wybraliśmy ją na królową Polski, to ona nas wybrała. W tysiąc sześćset ósmym roku Maryja objawiła się włoskiemu jezuicie Juliuszowi Mancinelli. Ukazała się w towarzystwie świętego Stanisława Kostki. Mancinelli, kiedy zapytał, jak się ma do niej zwracać podczas odmawiania litanii loretańskiej, usłyszał: dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie. I właśnie ta królowa broniła Jasnej Góry podczas potopu szwedzkiego. Jak mówili sami Szwedzi, w czasie oblężenia pod koniec tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku widzieli kobiecą postać w niebieskiej szacie, przechadzającą się po murach Jasnej Góry, która budziła paniczny lęk w szeregach szwedzkiego wojska. Opowiadano, że dowódcom szwedzkim ukazała się niewiasta o boskim obliczu i nakazała zostawienie klasztoru w spokoju. Niektóre pociski armatnie w niewyjaśniony sposób odbijały się od murów i siały spustoszenie w szwedzkich szeregach. Król Jan Kazimierz pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku ogłosił we Lwowie Maryję królową Polski. Wtedy też po raz pierwszy podczas publicznego odmawiania litanii loretańskiej padło trzykrotne wezwanie: Królowo Korony Polskiej, módl się za nami. jedenastego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku Sobieski rozbił Turków pod Chocimiem. W tym samym czasie błogosławiony ojciec Papczyński w trakcie nabożeństwa błagalnego o pokonanie wroga, odprawianego w odległej od pola bitwy o setki kilometrów Chojnacie, miał wizję zwycięstwa Polaków nad Turkami. Doznał objawienia Maryi, która rzekła: Synu mój, modlitwy twoje wysłuchano, albowiem wojska moje zwyciężyły w tej chwili nieprzyjaciół mego królestwa. Oznajmij to ludowi mojemu, weselcie się, a służcie wiernie mojemu synowi. Matka Boska wspierała Polaków również w wielu innych bitwach. W obozie pod Beresteczkiem był wystawiony w namiocie obraz Matki Bożej Chełmskiej. Wojsko modliło się do niego przed bitwą. Po niej zaś składało u stóp obrazu jako wota zdobytą w zwycięskiej bitwie chorągwie wroga. Później obraz ten wystawiono w kościele katedralnym we Lwowie, a król, modląc się przed nim, dziękował za zwycięstwo. Od tego czasu Matkę Bożą Chełmską nazywano również Matką Boską Wojenną. Była ona otoczona kultem wśród wojska polskiego, a król Jan Kazimierz